Tam jest bardziej Dominik tam zawiadł.
Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały, a wielkość Jego niezgłębiona. Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami. I Pan Bóg tak samo mówi: Adamie, gdzie ty jesteś? Pan Bóg wie, co się wydarzyło. Ja niech sobie o tym myślałem. Jest uświadomienie sobie, że jestem niedojrzały. Ale Bóg ma tą rękę ciągle wyciągniętą. Bóg mówi: nauczę cię. Nauczę cię. Nauczyć się rozpoznawać i za nim podążać. Przez Chrystusa Pana naszego. Jak te ręce Boże wyglądają, w sensie do czego one nas prowadzą, szczególnie w tym naszym męskim wariancie. I oczywiście wszystkich panów serdecznie zapraszam tam do tego kamieniołomu, żebyście poznali tą wspólnotę. Może dla kogoś z was to jest miejsce, żeby właśnie zacząć się rozwijać, żeby szukać czegoś nowego. Więc pójdźcie, posłuchajcie i zobaczcie i poznajcie tą wspólnotę.
Programem rozwojowym.
Dojrzały, tak? Jestem dojrzałym mężczyzną, to nie mogę już ćwiczyć, bo...
Spotkania takie jeden na jeden.